Wybrałam zawód projektanta, ponieważ zgadzam się ze stwierdzeniem, że dopóki robię to, co sprawia mi przyjemność, nigdy nie będę pracowała. We wnętrzu cenię harmonię, kocham sztukę, dobrą fotografię, malarstwo, rzeźbę, świetną oprawę. Do tego uwielbiam zróżnicowane struktury, których fakturę można wydobywać światłem. Uwielbiam eklektyzm, czyli niepasujące, chaotyczne na pierwszy rzut oka meble czy formy przemysłowe, które w odpowiedniej dawce tworzą naprawdę niebanalny i bardzo oryginalny styl. Absolutnie nieocenionym materiałem wykończeniowym we wnętrzu jest beton. Mamy tutaj nieskończenie wiele możliwości zastosowania tego materiału. Możemy również wykorzystać zarówno beton przemysłowy, beton dekoracyjny, jak i farby strukturalne, które przypominają beton. Ten materiał, materiał zawsze nada charakterystycznego, surowego klimatu we wnętrzu. Biel i czerń, najwspanialsze połączenie, najlepszy kontrast, wszechobecne w sztuce, pasuje zawsze i wszędzie. Fototapety są uwielbiane przez osoby e, lubiące tak naprawdę optyczne złudzenia we wnętrzu, e, ponieważ dzięki motywom, które się pojawiają, e, pojawiają na fototapecie, możemy zmieniać przestrzeń, e, możemy dodać głębi przestrzeni, możemy dodać troszeczkę i nie wiem, o czym ja mówię.